Takim świetnym przykładem na to, że po Top Model są kariery zawrotne, jest Karolina Pisarek. E, Niektórzy ją uwielbiają, inni trochę mniej, ale była choćby w Tańcu z Gwiazdami, więc się kręci. Robi Karolina naprawdę dużo. Może nie wszystkim to odpowiada. Co ty sądzisz o jej karierze i o tym, jak sobie radzi?
E, Wiesz co, e, ja personalnie nie chcę rozmawiać też, e, wypowiadać się na temat Karoliny, bo znamy się, lubimy, e, ale mm, e, no generalnie powiem tak, że w życiu tak jest, że jeżeli łapiesz e, dziesięć srok za ogon, to e, ciężko, żeby to dobrze wyszło, wiesz, i, mm, e, i w niektórych e, sytuacjach e, m, trochę takich prześmiewczych, e, tak jak właśnie Karolina mówiła o tym, że e, no na przykład mówiła, ile, nie wiem, pieniędzy dostała w kopercie w, na, na ślub, no ja bym na przykład o tym nie mówiła, ale nie wiemy tego, bo ślub będzie za rok i może jednak mi się wypsnie, może powiem, nie?
No to czekam na twój wywiad, ile dostałaś w kopercie, słuchaj. I jeszcze kilka miesięcy i zobaczymy.
Może, może to jest nowy trend.
<laughs> Może to jest nowy trend. Okej, czyli raczej nie, nie twoja bajka. Takie zwierzenia aż.
Yy, yy, aż takie nie, ale tak jak mówię, zobaczymy, może mi się też wypchnie, ale raczej e, na dzień dzisiejszy nie.
Mhm. A Taniec z Gwiazdami u ciebie będzie grany?
Yy, Wiesz co, i chyba nie za bardzo umiem tańczyć towarzyski, więc raczej bym tam się nie pchała, bo, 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 bo nie umiem.
Raczej jakiś techno, rejwik?
Nie, raczej jakieś hip-hopy, wiesz, takie, ale, ta, ale takiego jeszcze nie mam. You Can Dance'a już nie ma, nie? No, no, a może, a może You Can Dance, nie żartuję.
Nie ma.
<laughs>
Skoro o zwierzeniach e, mowa, to powiedz mi, jak doszło do spotkania z Dua Lipą? Bo widziałaś się z nią, masz z nią fajne foto. Nie wiem, dlaczego świat o tym nie trąbi, bo no, jedno wielkie zazdro.
Powiem ci tak, e, sama sobie zazdroszczę, jestem w szoku, że, że, że ją widziałam, że z nią rozmawiałam, że... e, Znaczy, tak wiesz, e, to nie było jakoś, nie, to nie były, wiesz, rozmowy do drugiej w nocy, e, bo tam stała menadżerka z zegarkiem tak i mówiła, dobra, następny, także tam jest taka musztra, ale Dua Lipa poznałam, bardzo miła dziewczyna, e, bardzo fajna, układna, przepiękna, naprawdę. No i tańczyłyśmy sobie razem na imprezie do białego rana, był tam też Jacquemus.
Naprawdę?
Naprawdę.
Czyli tańczyłaś sobie, bansowałaś po prostu z Duą Lipą i Jacquemusem, tak?
Jaja, co?
Normalny wtorek w Paryżu.
No, taki tam wtorek w Paryżu. To dokładnie był wtorek, no.
No, jak ja wszystko wiem.
<laughs>